For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs. For old time's sake. As time goes by. It's been a long time. Some of the old songs.
Hejka, hej kochani, witajcie na moim kanale Patrycja S. Um, dzisiaj mam dla Was odcinek, który pewnie już może, może się go spodziewaliście. On nazywa się Back to School, jak widzicie po tytule tego odcinka. E, robię ten odcinek teraz, ponieważ e, już e, prawie minęły te trzy piękne <laughs> miesiące, czyli wakacje i za kilka dni już się zaczyna szkoła, niestety. Um, no nie powiem, że jestem z tego mega zadowolona, ale też tęskniłam za swoimi kolegami, koleżankami, za <laughs> nauczycielami, za nauką, a więc um, nie narzekam, ale też nie jestem jakoś mega zadowolona. Um, I właśnie postanowiłam Wam pokazać moje rzeczy, które kupiłam w tym roku. To będzie seria taka dwuczęściowa, przez to, że w Irlandii jest tak, że mamy book rental. Book rental, czyli książki, które się wypożycza co roku za sto euro na początek roku się płaci i otrzymujemy książki na ten rok. E, też mam niektóre już w biurku z zeszłego roku, a więc te wszystkie książki, takie prawdziwe jakby rzeczy do szkoły wam pokażę w drugiej części, a dzisiaj wam będę pokazywać po prostu wszystkie takie rzeczy, które dokupiłam w tym roku, czyli zeszyty, długopisy, pencil case, piu-, czyli piórnik, <laughs> um, school bag i buty i tak dalej. A więc bez przedłużania zapraszam wszystkich do oglądania i zaczynajmy. Um, najpierw co wam pokażę, to mój plecak. Tak nasz to się mówi, school bag, czyli plecak. Um, plecak kupiłam w W sklepie <laughs> Lifestyle Sports. Um, chyba takiego nie ma w Polsce. E, to jest sklep w Irlandii i w nim zakupiłam plecak z firmy Nike. Mam, tutaj cena mi przeszkadza, mam taki plecak na ten rok. Myślę, że wystarczająco um, duży, e, też bardzo minimalistyczny, ponieważ przeważnie do tego roku miałam wszystkie różowe plecaki, a w tym roku mam czarny, a więc jakaś zmiana <laughs> nastąpiła w moim życiu. Um, w sumie no, plecak jak plecak, nie mam e, za dużo o nim mówić, po prostu ma kieszonkę z boku na butelkę, drugą kieszonkę z boku zapinaną, czyli na takie małe drobiazgi jak klucze, karty autobusowe, rzeczy dziewczyńskie. Um, z przodu <laughs> też jest kieszonka, ona pewnie będzie przeznaczona na piórnik, na linijki, kalkulator i takie właśnie małe drobiazgi. A potem jest ta jedna duża część plecaka, czyli kieszonka na wszystkie książki, zeszyty. O właśnie, tutaj jeszcze pewnie zmieszczę swój lunch, mam nadzieję, bo ogólnie nie biorę mega dużych lunchy, zawsze biorę owoce i kanapki, a więc tutaj też się na pewno zmieści. To wtedy piórnik pewnie tutaj <laughs> już dam. I w tej dużej jakby kieszonce jest druga kieszonka do połowy, gdzie ja zawsze sobie daję folder z każdymi papierkami, um, które po prostu uzbieram. A więc tutaj to dam, a tutaj wszystkie książki, zeszyty i piórnik. E, ogólnie e, plecak jest duży, na pewno wszystko się w nim pomieści. Też nie będę mówiła o cenach w tym e, odcinku, ponieważ nie uważam, że muszę o nich mówić. Um, następny sklep to J D. E, to jest taki sklep, um, w którym są firmy takie jak Adidas, Puma, Nike, Fila, Under Armour, Pink Soda. Po prostu to takie firmy, które się zna, takie sportowe. Um, wiem, że w Polsce chyba nie ma takiego sklepu, to J D to też jest Champion. Nie jestem pewna, powiem, że w Polsce po prostu są osobne sklepy Adidasa, Nike'a i takich tam. A więc yy, w J D zakupiłam buty, ponieważ u nas w regulaminie do szkoły, um, w mundurku, bo tak noszę mundurek do szkoły, e, muszę mieć czarne buty. Ogólnie nie powinny być sportowe, ale przez to, że się <laughs> dobrze uczę i ogólnie znam wszystkich nauczycielów, nauczycieli, <laughs> to nie zwracają mi za bardzo na to uwagi, innym zwracają, bo e, same moje koleżanki zawsze narzekają, że one muszą chodzić w takich butach, a ja akurat mogę w tych sobie pochodzić. Oczywiście nie tylko ja chodzę w sportowych, jest dużo uczniów, ale czasami jest tak, że nauczycielka się przyczepi i trzeba po prostu iść do domu i je zmienić na następny dzień. Ale w tym roku e, zakupiłam Nike Air Force'y, mam takie same w, białych, w, w białym <laughs> kolorze, tylko odrobinę wyższe, a więc dlatego wiesz, wiem, że będą bardzo wygodne i na pewno to jest udany bucik na ten rok. Um, on jest ze skóry, jeżeli ktoś nie widzi albo nigdy nie wie, albo nigdy nie widział właśnie Nike Air Force'ów, albo po prostu nie wie, one są ze skóry. E, to jest but sportowy, bardzo ładny z Nike'a. Um, nie wiem, co o nim mówić. A, to jest rozmiar pięć i pół, chociaż ja mam, noszę rozmiar sześć, ale i tak się z nie, w nim, w niego zmieściłam i wszystko mi pasuje, a więc takie będę miała buciki. Dobra, następna rzecz to już przedostatni sklep, ale um, po prostu mam torbę z Isona, a w nim jest Lidl i Ison, bo z Lidla nie dostałam torebki, a więc tutaj mam takie wszystkie jakby małe um, rzeczy, które po prostu potrzebuję y, kupić co roku, przeważnie. <laughs> I po prostu je wszystkie Wam pokażę, tak szybko nie będę za dużo o nich mówić, bo też no, nie będę opisywać, to na przykład nożyczki, bo wszyscy wiedzą. A więc właśnie pierwsza rzecz, która tutaj jest, to nożyczki. E, ja kupiłam e, tego roku, ponieważ zeszłoroczne zostały sklejone e, super glue e, <laughs> od paznokci, a więc no jakby już nie mogę ich używać i te kupiłam w Lidlu. One są z firmy Nori. Nie, w... Tutaj jest też Noris, ale tutaj pisze Stadler? Sta Stadler? A więc to jest chyba ta firma Noris, to nie wiem, co to jest. <laughs> um, ale tak, Staedtler to jest ta firma nożyczków. Jakby ktoś chciał wiedzieć. <laughs> E, tutaj dalej mam highlightery. Mam highlightery z Bika, które co roku kupuję. Um, Bik to jedyne highlightery, które do tej pory używam. To są takie um, kolory jakby basicowe, takie primary colors, czyli zielony, niebieski, różowy, pomarańczowy i żółty. Um, nie wiem, co mówić o highlighterach. Są bardzo spoko, bardzo fajne. Mam je co roku. E, nie są za grube, nie są za chude, są takie w sam raz właśnie na te linijki, które mamy w zeszytach. W sensie, że ja mam, nie wiem jak jest w Polsce, ale w Irlandii są właśnie takie linijki i one są idealne do użycia. Też tutaj widzę, że mi mama kupiła mini highlighter z Lidla. E, jest to sześciopak, a więc zobaczymy, jakie mini są. Um, są?
O, takie słodkie, takie małe. Um, do porównania. O, proszę. To jest normalnie zakrętka tego highlightera, a więc e, mega mini i takie bardzo fajne na na przykład e, tydzień egzaminowy, bo nie będą za dużo miejsca zabierać w piórniku. A więc bardzo fajne. Em, tutaj jest kolor fioletowy, niebieski, zielony, pomarańczowy, różowy i żółty. Jeszcze nie testowałam, ale pewnie na Instastory o nich będę więcej mówić, a więc jeżeli jeszcze mnie nie obserwujecie na Instagramie, to tutaj macie nazwę, a w linku opis do wszystkich moich social media i tak dalej. Um, <laughs> tutaj e, następnie widzę, że mam korektory. Korektory są z firmy Tipp-Ex. Nie wiem, czy jest taka w Polsce, ale chyba tak, no bo jak kupiłam w Lidlu, to raczej są te same produkty. Um, bez korektora nie idę do szkoły. <laughs> Korektor potrzebuję codziennie. <laughs> E, nie to, że robię dużo błędów, po prostu nie piszę w ołówkiem, piszę długopisem, a więc nie mogę wygumować słów, a nie chcę ich przekreślać i dlatego są mi potrzebne korektory. Tutaj następna rzecz to mam ołówki. Ołówki też z Bika Biku. W sumie nie wiem, jak się mówi, mam nadzieję, że z Bika, bo tak mówię przez cały filmik, a więc z Bika. Um, te tutaj e, są H B dwa. Jest ich pięć, są w różnych kolorach, takie chyba kolory tęczy. Nie wiem, czy widać, bo światło jest strasznie głupie teraz, bo jest zachmurzone, ale świeci. Um, a więc to są zwykłe ołówki z gumką z Bika. I pisze, że jest shock resistant, czyli jak się uderzy o ołówek, to nie powinno się złamać. Ciekawe, zobaczymy. I to są właśnie zwykłe ołówki do temperowania. A tutaj na egzaminie mam ołówki jakby mechaniczne, których się nie temperuje, po prostu się wyciska ołówek. Ja uwielbiam, bo no po prostu szybko się używa, jak się złamie, to nie trzeba temperować, marnować czasu, tylko od razu jest nowy ołówek. I ja też właśnie mam, tutaj też jest paczka pięciu. Następnie widzę, że mi mama o coś takiego zakupiła. Um, to jest two-pack um, i to jest długopis. Długopis i highlighter w jednym. A więc dość ciekawe, nigdy wcześniej nie miałam takiego produktu. Jest długopis czarny i różowy, w sensie, że pewnie nie jest kolor taki długopisu, ale takie są. A nie, tak się nie otwiera długopisu. Um, Wow, to jest highlighter i tak się naciska długopis normalnie. Jeju, pewnie strasznie głupio to wygląda. Po prostu jestem na wakacjach, nie pomyślałam. To jest normalny długopis, a więc tak samo działa. I ten długopis... Nie, nie będę testować na ręce. Ten długopis jest koloru czarnego. E, I tutaj jak to się otworzy, jest normalny highlighter różowy zamiast jakby gumki, jakby to był ołówek. A więc mega fajna sprawa, bardzo mi się to podoba, to właśnie takie rozwiązanie w sumie. I na czarnym jest highlighter żółty, a więc bardzo fajnie, przyjdę do szkoły i <laughs> wszyscy pewnie będą mi zazdrościć takich mega cool długopisów, a więc takie mam. Nie wiem, czy mówiłam, je kupiłam w Lidlu. Nie no, mega fajne, nigdy wcześniej takiego czegoś nie widziałam. Na serio spoko. Dobra, następna rzecz to tutaj mamy... Aha! Namówiłam mamę na glue tape. Um, to jest po prostu taśma w formie korektora. E, to jest klej w sumie. Klej w formie korektora w formie taśmy. E, nie wiem, czy w Polsce takie są, ja to kupiłam w Isonie. Um, po prostu się przejeżdża i wychodzi klejowa taka taśma, że właśnie nie będę potrzebowała e, takiego kleju w sztyfcie. Chyba tak to się mówi, tylko taki klej będę używała. Widziałam to u mojej koleżanki mi pora- doradził, poradziła. Właśnie, to i też to sobie kupiłam, to jest z firmy Milan. Też polecam, po, pola, poradziła, poleciła, poradzi, poleciła mi takie, takie coś kupiłam i też wszystkim polecam, bo naprawdę mega fajne rozwiązanie. Następnie mamy tutaj Bika markery. A nie, w sumie to są długopisy, ale z fine liner, czyli są takie bardzo cienkie, ale to są bardziej markery w mojej, <laughs> moim zdaniu. Um, tutaj jest kolorek czarny, ciemnozielony, zielony, granatowy, niebieski, różowy, fioletowy i czerwony. Um, te markery też miałam w zeszłym roku. Na nie trzeba bardzo uważać, bo nie można za bardzo nacisnąć, bo wtedy po prostu wypada e, ten L E D od markera. Um, są bardzo fajne, jak się koloruje i na przykład chce się robić ten właśnie outline obrazku, to polecam. One też są z firmy Bika i kupiłam je w Isonie. Tutaj mam Blu Tack. Blu Tack tylko przez to kupiłam, że był na przecenie. <laughs> E, to jest paczka Ekonomii, ponieważ normalnie są paczki takiej wielkości.
I właśnie jeszcze mam blutak, on nie to, że jest do szkoły, tylko bardziej do lokera, można powiedzieć, bo w tym roku chcę zadbać o swój loker, czyli o swoją szafkę, bo przeważnie mam po prostu książki e, poukładane ładnie. E, no ale nie mam nic takie do ozdoby, a więc w tym roku chcę sobie na przykład przykleić coś. E, moje koleżanki mają światełka. <laughs> Wiem, że to jest takie bardzo ekstra i w ogóle, ale po prostu chcę jakoś zadbać o swoją szafkę, żeby ładnie wyglądało i też e, powód, żeby po prostu bardziej się cieszyć ze szkoły, bo jednak codziennie się otwiera szafkę i będzie takie wow, pozytywna energia jest tutaj tak ładnie. <laughs> A więc mam blutak do pomocy mi z zawieszeniu światełek, zdjęć, jakiejś dekoracji. To właśnie to mam. Um, nie, w sumie nie wiem, czy jest w Polsce blutak, bo no nie wiem. E, nie będę otwierać, ale... A nie, mam paczkę otworzoną. W środku jest po prostu taka jakby folia i e, takie coś niebieskie. To się ciągnie i potem jest takie coś... <laughs> Nie wiem, jak to opisać. I po prostu na to można naklejać rzeczy. Nie wiem, czy to jest w Polsce, a więc dlatego po prostu musiałam wytłumaczyć, żeby potem nie było pytań. E, I to jest z firmy Bostik, kupiłam w Isonie, ale wiem, że też są w Lidlu. Tutaj mam sześciopisowy set um, i to jest kompas. To pewnie, wie, no, wiecie, co to jest. <laughs> E, to kupiłam w Lidlu, on w sobie ma temperówkę, L E D do ołówka, ołówek mechaniczny, kolejne L E D do kompasa, gumkę i sam kompas w sobie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Tak, to wszystko. Um, to będę potrzebować do matmy, do biznesu raczej nie, chyba tylko do matmy. Też potem Wam pokażę, chyba mam kolejny set tutaj, gdzie też są linijki, bo potrzebuję takie dwa sety przez to, że jestem w higher level matmie i po prostu potrzebujemy ten dokładnie kompas. <laughs> Um, następnie, co ja tu widzę, mam z Bika gumkę. Nie, nie gumkę. Tu jest sama temperówka. E, takie kółeczko e, fajne, bo jest zamykane. A ja właśnie szukam tej takiej temperówki, bo przeważnie w pencil case, czyli w piórniku miałam zawsze po prostu brudno przez to, że jak temperowałam, to to potem wszystko wychodziło z tej temperówki, a więc fajnie, bo jest zamykana i nie będzie nic mi się od niej brudziło. E, w niej też są dwie dziurki do temperowania większych i mniejszych um, ołówków, coloring pencils. Nie wiem, co jeszcze można temperować, <laughs> ale są dwie dziurki. Um, też tutaj mam gumkę, też fajnie, bo jest zamykana, a więc nie będzie mi się brudzić. Ona jest z firmy Milan i ma bardzo, bardzo ładny case, bo taki różowy nie widać na um, kamerce, ale jest fluorescencyjny. Um, Potem mam długopisy. E, ja muszę mieć długopisy czterokolorowe, ponieważ najbardziej są przydatne, najbardziej je używam i najmniej miejsca zamykają. E, tutaj widzicie, ceny są za sześć euro, są z Bika. Kupiłam je w Easonie, e, kupiłam je przez to, że po prostu są metaliczne, a nie lubię tych takich zwykłych niebieskich kolorów, tak jak na przykład o ten. Wolę w stu procentach to właśnie takie jakby bardziej ładniejsze <laughs> dziewczęce. Um, też po prostu bez powodu, um, ale jakby bardziej są satisfying, bardziej eye pleasing, a więc dlatego mam takie kolory. Um, potem mam... O, co ja tutaj mam? <laughs> e, mam długopis. Aha! I on jest magiczny. Jeju, ja jak robię ten back to school, to normalnie dzieciak ze mnie wychodzi. E, nie wiem, czy też tak macie, ale ja wszystkie takie gadżety fajne zawsze kupuję. No bo po prostu fajnie. Nawet teraz to otworzę, otworzę to, bo jestem ciekawa po prostu, co to jest. To jest długopis z czterema kolorami i on jest magiczny, czyli gumuje. Zobaczymy, czy faktycznie gumuje, tak jak e, mówią. Nie chcę złamać paznokcia, bo za niedługo mam... Um, idę na appointment z paznokci, a więc przebijam drugim długopisem. Dobra, to jest taki długopis, jeszcze nie powiedziałam z jakiej firmy. Z firmy United Office, czyli chyba w Lidlu go kupiła mi mama? Nie jestem pewna. Um, I tak on się prezentuje, czyli to chyba jest to... Ale gdzie jest ta gumka? Gdzie to... Ach, chciałam to ściągać, to bardzo trudno jakby zahaczyć, żeby zostało. Otwieramy mój notes przeznaczony dla YouTube'a. I w sumie, dobra, a więc mamy tutaj kolorek zielony. I teraz gumujemy. Ojeju! Fakt, ale fajnie! Faktycznie działa, gumuje! Ale ekstra zostało odrobinkę, teraz wygumuję tak. To naprawdę działa. Wygumowało całe, nie ma zielonego. Ale fajne! Nie, no to jest po prostu ulubiony mój długopis. Będę nim pisała i nawet nie potrzebuję korektorów. A więc tutaj macie mały hack. Um, na testach fajnie, bo można oszukiwać, jak pani mówi, że nie wolno gumować, bo chce zobaczyć wasze błędy, a wy nie będziecie mieli błędów, bo macie taki sprytny długopis. <laughs> A więc całkiem, całkiem spoko. Um, też tutaj mam Takie dwa długopisy kolorowe z po prostu kolorowymi odcieniami, czyli niebieski, różowy, fioletowy i zielony. Um, zwykłe długopisy kupiłam je w Easonie. Też mam dwa ołówki, z, to są dwa H ołówki, a może, a nie, kupiłam w Easonie. To są ołówki dwa H, potrzebuję je na woodwork, ponieważ ja robię woodwork, <laughs> czyli pracę z drewnem i potrzebuję takie ołówki, ponieważ łatwiej je się gumuje z drewna. Ehm, następnie mam whiteboard marker, ponieważ w naszym dzienniku, czyli journalu, na koniec jest właśnie taki miejsce na whiteboard, gdzie zawsze jak robimy quizy, to piszemy w whiteboard, pens, whiteboard marker. <laughs> E, mam kolor czarny, zwykły po prostu whiteboard marker kupiłam w Easonie. I ostatnia rzecz z tej torby to jest mój pencil case. Tada! <laughs> Um, jest bardziej fluorescencyjny w prawdziwym życiu. E, ma jedną kieszeń, nie potrzebuję więcej, w zeszłym e, roku też miałam tylko jedną kieszeń. E, taki sam rozmiar, e, po prostu różowy. I mam nadzieję, że to wszystko teraz e, zmieszczę. E, a więc trzymamy kciuki za mnie, że to wszystko się tutaj <laughs> zmieści, bo zawsze z tym mam największy problem na początek e, roku właśnie z brakiem miejsca w pencil case. E, też nie wiem, co dalej o tym mówić, po prostu taki o, tada. <laughs> E, dobra. I zostały mi dwie torby z Bookhaven, ale w nich nie jest dużo, ponieważ jest najwięcej zeszytów. Boom! W tej torbie mamy folder, o którym wcześniej wspominałam. Tutaj trzymam wszystkie swoje papierki. On jest taki z koloru miętowy. Um, I ma po prostu takie saszetki na papierki, a więc sobie to potem rozdzielam i trzymam wszystkie ważne papiery e, w tym folderze. E, kupiłam to wszystko w Bookhaven, co teraz będę pokazywać. I też e, mamy tutaj trzy osobne foldery, bo po prostu nauczyciele sobie zażyczyli, że będę jeszcze więcej nosić i że po prostu potrzebuję takie papierki na dane subjekty. Wiem, że jeden to na pewno angielski, dwóch innych nie wiem, ale nawet jak um, powiem nauczycielowi, że pewnie w tym będę nosić, to się zgodzi i się zgodzi, bo akurat nauczyciele mnie lubią, a więc pewnie wszystkie będę miała tutaj, ale do lockera pewnie je też użyję, bo zawsze są przydatne foldery. E, najbardziej w trzecim roku, nawet mogę pewnie teraz sobie myślę posegregować moje papiery z pierwszego i drugiego roku do nauki, do tych folderów, a więc na pewno ich nie zmarnuję. E, ostatnia rzecz w tej torbie to Zeszyty! <laughs> Um, to są zeszyty Hardbox. Um, specjalnie jakby e, nauczyciele każą je kupować, żeby po prostu się nie rujnowały na następne trzy lata, żeby można było je użyć. Tutaj jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, zwykłe, takie fioletowe, kolorowe. Um, A cztery zeszyty z twardym jakby case'em, twardym przodem i tyłem. <laughs> E, a więc one wszystkie się przydadzą. Sorki, jeżeli kamerka się trzęsła, po prostu ten ciężar rzuciłam na biurko. Um, no i ostatnia torba z Bookhaven już nareszcie. Kochani, ja teraz wam tak na szybko pokażę resztę rzeczy, bo nagrywałam wcześniej filmik, zedytowałam i zupełnie nie zwróciłam na to uwagi, że nie zedytował mi się dobrze, a już wykazywałam ten jakby cały klip em, prawdziwego nagrania, a więc brakuje kilka rzeczy, to wam tylko pokażę e, książkę, e, którą też mam na ten rok. Em, nie wiem, czy w Polsce tak jest, e, ale co roku mamy nową książkę, którą cała klasa cały rok czyta i w tym roku to jest książka of Mice and Men. Ja już ją widziałam w teatrze, ponieważ mój pan od angielskiego wygrał w takim spektaklu. Spektaklu? Spektakle? <laughs> um, a więc jakby mam taki head check, bo już wiem, o czym jest ta książka, wiem, um, jak się zaczyna, jak się kończy. A więc mam taką książeczkę na ten rok. E, też potem mam Coloring Pencils. Ich tutaj jest dwadzieścia cztery, są z firmy Adel. E, zwykłe kolorki też są watercolor, a więc mogę z nimi mieszać wodę i będzie fajny efekt. Ich nie to, że potrzebuję, czasami w geografii coś rysujemy i nie robię artu, ale zawsze się przydadzą. Następnie mam swój math set, o którym wcześniej wspominałam. E, w nim jest kompas, divider, ruler. Dobra, <laughs> pewnie nie wiecie, o co mi chodzi. Um, po prostu w nim są takie rzeczy do matmy. Um, myślę, że to chyba wszyscy potrzebują, więc pewnie wiecie, co w tym jest. A, a i on jest z film, firmy Supreme. Potem mam linijkę. Ja nie kupuję zwykłych, tylko zawsze Bendy, bo jak mam zwykłą, to zawsze mi się łamie w plecaku. A więc w tym roku mam Bendy różową ruler trzydzieści centymetrów. Też z firmy Supreme. Potem tutaj mam zeszyciki A jedenaście. Ich jest cztery, wszystkie takie same, ponieważ w Irlandii nie ma aż takich <laughs> fajnych zeszytów jak w Polsce. Wszyscy mają prawie takie same, um, a więc ja mam zwykłe, czerwone. E, one mają osiemdziesiąt osiem kartek. Ja potrzebuję, ich w sumie tak za bardzo nie potrzebuję, tylko nauczyciele zawsze chcą je mieć na wypadek, a więc one są jakby co. Um, potem mam te same zeszyty, tylko że A cztery, ich mam dwa, chyba na angielski biznes. E, w nich już jest sto dwadzieścia kartek i one po prostu są na lekcje domowe, bo czasami nauczyciele chcą mieć większe zeszyty. <laughs> Um, I już ostatnia rzecz to mój zeszyt matematyczny. Um, ma zwykłe takie kwadraciki w sobie. On też ma sto dwadzieścia kartek, też jest A cztery i ja zawsze ten zeszyt mam. W tym roku kupiłam tylko jeden, ale pewnie potem muszę, będę musiała dokupić, bo co roku zawsze zużywam dwa, trzy zeszyty spokojnie. <laughs> Um, I to wszystko z moich rzeczy, które w tym roku kupiłam. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie o dużej łapce w górę, o subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, a jeżeli już subskrybujecie, to nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby dostawać powiadomienia o nowych filmikach. Um, też nie zapomnijcie komentować, bo odczytuję i odpisuję na wszystkie komentarze. I do następnego odcinku. Buziaczka... Bu... <laughs> Ja już się rozmędziłam. Do następnego odcinka, kochani buziaczki. Pa, pa.
For your teenage problems got in the way now. Just lay back and relax for a big smile. It won't take long, only a minute. I promise it's worth it, so please don't quit it. And stay positive.